Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym odcinku. Na samym początku chciałem Was zaprosić na kanał AgroChłop. Ma on na swoim kanale opublikowany już konkurs na trzysta subskrypcji. Są trzy miejsca do wygrania, więc bardzo serdecznie zapraszam. Zostawcie u niego subika dzwoneczkiem, łapkę w górę, żeby było tutaj mu bardzo miło. A my nie przedłużamy. Zapraszam do oglądania. To ja wskazuję dzisiaj nam e, tytuł, tytuł tego filmu. E, nowe nabytki. No to dzisiaj wam pokażę na tym odcinku nowe nabytki u mnie w hodowli jak są. Niektóre osoby mogły te nabytki już zauważyć, ponieważ e, jeżeli byli, byli, byli na live'ie z hodowli na żywo, bo jak wiecie, już teraz robię nawet live'y w hodowli na żywo, no to widzieli nowe nabytki, więc zapraszam was na live'y. Live'y są to najczęściej od godziny szesnastej. Tak codziennie live'y nie są, ale możecie mój kanał śledzić, tak o siedemnastej sobie wpisać mój nick tutaj w wyszukiwarce YouTube'a, bo YouTube mi ucina bardzo zasięgi, no i nie, tutaj nie, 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 po prostu jak powiedzieć, nie wysyła powiadomień dla was. No co, sobie przyjdziemy, tu można tutaj do, do nałożenia im tutaj jedzonka. Zobaczcie, jak się tutaj już tutaj domagają. Żeby nam to jeszcze na dzisiaj starczyło. Dzisiaj jest niedziela, dzisiaj nie chciałem robić. Odsuwa mi stąd. No znowu muszę sobie poradzić jedną ręką. No, a wy mi tutaj. No to jeszcze matka weszła się, ty chyba żartujesz. Tu ją trochę sypnę jeszcze. Tutaj kluski nakarmione. Zaraz sobie pójdziemy trawkę jeszcze urwać. Zapomniałem przynieść sobie zakwaszacz. No to za chwilkę się zobaczymy ponownie. Ale to jeszcze nie. Najpierw damy sobie tutaj jeszcze tym tutaj buszownikom. Muszę tutaj nie posprzątać. Jedzonka, zobaczcie, nawet już kukurydzę jedzą prawie całą. Dobra. Yy, dawaj mi tutaj kafelka, żeby go wyczyścić. A, i zobaczcie, zauważyć, tu już jednego nie ma. Tutaj jak powiedzieć, tu jednego już nie ma królika, tego samca brązowego, ponieważ został sprzedany. Przyjechała wczoraj po niego taka pani z chłopcem. Chyba jej syn to był. No i po prostu mówi, że chciała takiego mieć yy, taką maskotkę dla dzieci.
No wiadomo, królik to nie jest maskotka. Jest to zwierzę, jest to organizm żywy. Więc także powiedziałem to pani, nie? <laughs> Ale pani mówi, no taki, żeby taki misiek w hodowli. No mówię, aha, no to dobrze, no to tu pani będzie miała króliczka, fajny. Poleciłem jej samczyka, nawet do domu samica może mieć ruje czasami. Może być dla dzieci to stosunkowo agresywna, więc po prostu poleciłem sam samczyka jej. A osoba wygrana, was to interesuje, królika nie chce. Chce po prostu za tego królika pieniążki. No to dobrze, no to ja już pieniążki wysłałem jej na konto tej osobie. Ona mówi, że ona nie chce królika męczyć, bo ma ode mnie około trzysta kilometrów. Mówi, no to woli tutaj w zamian taką pieniążki za króliczka. trzydzieści złotych. Królik już podaje dwadzieścia pięć, ale mówię, czyli trzydzieści wyślę, więc tutaj wystarczyło. Nawet fajnie mieć może królika męczyć. Więc bardzo mi tutaj z tego powodu miło, że jest wyrozumiałą osobą. Bo inni może by też chcieli na przykład królika, e tam trzymaj królika, później go wyślesz. Tu bardzo fajnie, bo pieniążki wysłałem. Jeszcze nie doszło, ale powinien dojść jutro, bo w weekendy pieniążki nie dochodzą. Tutaj, jak wiecie, z live'ów ta samica jest bardzo agresywna. Już może nie, ale... O, widzicie? Też się jej boję trochę, nawet jej ręki nie wkładam. Tutaj już. Dobra, damy sobie teraz jej mieszanki. Chyba musimy dzisiaj mieszankę jeszcze zrobić. A to już nie na odcinku. Powiem tak, dzisiaj jest bardzo fajna pogoda, no bo nie, nie świeci słońce, ale jest ciepło. Po prostu jest taka jakby duchota, po prostu gdzieś spadł, że tak powiem, yy, deszcz. O, zobaczcie, mam tu nową, nową łopatkę, jak widzieliście na unboxingu. C D Agro, samo mam, mam czapeczkę C D Agro. Bardzo zapraszam tam na ich sklep. Piszcie, że jesteście ode mnie. Powinni wam dać taki jeszcze gratisik. Dodatkowo, bo zapisałem z nimi. No i co, nie przedłużając może bez zbędnego gadania, pokażę wam nowe nabytki. Najpierw im tutaj zrobię trochę takiej mieszanki, bo ja, ja im nie daję kukurydzy na razie. Na razie tak za bardzo nie chcę ich też przy, przybiałkować. Po prostu, żeby, żeby też im coś zaszkodziło. Więc na razie im taką mieszankę robię, z taką, wiecie, taką yy, pszenżyta trochę daję, jęczmienia, owsa, granulatu.
Dobra, to taki zjedzą. Pszenżyta nie daje dużo. On może zapychać im jelitka. Dobra, zamkniemy już. To sobie zamkniemy. No i idziemy po jęczmień. To trochę jęczmienia sypniemy i im damy. Są nowe klatki, jakby ktoś nie wiedział. Nie wiem, czy wam mówiłem już, czy nie. Żebyście po prostu nie pisali mi tutaj w komentarzach daj promo. No bo za, za takie zwykłe daj nie daję, bo jak tak daj, to był taki chiński sprzedawca jaj. Jak będziecie na live'ach, to będziecie wiedzieli, co to za co daje promo. Więc was zapraszam na live'y. No i co, ale teraz nowe nabytki pokażę. To są one. Belgijski olbrzym szynszylowy, dwie samiczki, bardzo ładne. Trochę się to nie nauczyły, ale jeszcze troszeczkę się boją. No wiadomo, nowy królik się zawsze będzie, będzie bał. Tu już trochę zjadły, sypniemy i teraz sypniemy nowej mieszanki. Nie nowej, ale świeżej. Tu mi się jeden bardzo tutaj podoba, ten belg. Ten właśnie ma takie fajne białe tutaj, takie okręgi koło oczek, oczko. Takie fajne ma bardzo. Tamten nie, ten ma takie fajne. Ten jest jaśniejszy od tamtego, więc jest też bardzo fajny. Mi się to podoba w nich. Chwilę, tu jednego wyciągnę, pokażę. E, za jedną sztukę dam dwadzieścia pięć złotych. Czyli za dwie dam ogólnie pięćdziesiąt złotych. Więc, więc także nie jest to jakaś duża kwota, a są bardzo ładne belgi, że tak powiem. Może wam tego jaśniejszego wyciągniemy. To wam pokażę. Go sobie położymy. Nie są wcale takie małe, nie są. Musiałem nawet je zważyć, bo to ale nie wiem, będą miały może dwa kilo, na pewno będą miały. Są to króliki dwumiesięczne. Mają już ponad dwa miesiące. Już mogą mieć dziesięć, dziesięć tygodni. Właśnie taki ładnie się prezentuje belg. Fajna łapka, nie jest wcale zła. Główka trochę nie za bardzo, ale wiadomo, nie jest królik wystawowy. Jest taki dla mnie. Ucho też fajne. On nie ma parchy, on to ma takie jakby jakieś strupki. To jakby po prostu to mu któryś z młodych tak jakby tam przedrapał. Patrzyłem, parchy nie ma, tak na, na filmie widać, że ma parchę, ale nie ma parchy. Ale na, przemyłem mu też tutaj tym Optimaxem, czy tam Optimus, czy to nazywa, e, uszy tą, tym właśnie preparatem, bo to zawsze można tak zapobiegawczo przemyć. Tak raz w tygodniu można to śmiało przemyć. No i dobra, tak, tak się prezentuje ten nowy nabytek. Jeden z dwóch. No, stoi tu ładnie. Dobra. Nie jest wcale zły. Piszcie w komentarzach w skali od jeden do dziesięciu, jak wam się podoba. Już jesteś u siebie.
Trochę sianka się sobie możemy dać. O, zobaczcie, bo macie już w tym odcinku są, są zamontowane już nowe akcesoria do klatki. Więc chyba też się taka nowość. Ja bardziej preferuję właśnie te, te takie paśniki drobinka, ponieważ się lepiej według mnie do nich wkłada, tak od boku, niż tak od góry. Od boku jest wygodniej niż od góry tak rękę wkładać. No, więc tutaj mamy karmidełka na wkręty. Tu ogólnie zapomniałem jeszcze z tych, tych, tych wkrętów ściąć. Się boję, żeby królik się tego tutaj nie ten, nie, nie, nie. Oto nie drapnął albo coś. Ale nie powinien. Ja, ja to dzisiaj zetnę. Na pewno w każdej klatce, żeby tego nie było. Szlifierką tak ładnie przycinamy przy tym cyk, cyk. Powinno być dobrze. Dobra, to ja idę sobie po zakwaszacz i po... Po, po, po... No, po zakwaszaczu później będziemy po trawkę królikom urwać. Ja sobie trawkę rwę przed domem, więc... Także daleko nie muszę nigdzie iść. Widzimy się później. Dobra, jestem ponownie. Tu mamy ponad strzykawce. Yy, ponad cztery mililitry, cztery i pół mililitra mamy zakwaszacza. Jak sobie pokażę, każdego poidełka mamy po jeden. No bo jak wiemy, tutaj jeden mililitr zakwaszacza jest na litr wody. Dobra, jest dane. Dobra, tam tylko dajemy pół mililitra. Tutaj sami tutaj damy jeszcze trochę. O. Tak. To jeszcze pobierzemy tej wody, żeby przepłukać. Tak. O. Tak, proszę bardzo. Wymieszamy, żeby tam się ładnie rozprowadziło wszędzie. Proszę bardzo. Woda podana raz. Teraz tak. Tutaj lejemy wam tutaj wody. Do poidełek. A kurde. Jednak butelka to nie jest najlepsze wyjście z tej sytuacji. No co jest, kurde, nie dać nie umiem czy jak? No nie da rady tak. Czekajcie chwilkę. Dobrze chwycić. Nie, muszę się przerwać i tak naleję, bo tak to nie da rady. Jesteśmy ponownie. Już dałem tutaj tym trawki, się połapało nagranie. I niestety musiałem tak zrobić, że mam od nowa włączyć nagranie, żebyście mieli tutaj nagrane, jak daję trawę królikom. Podamy sobie tego samczykowi T B. Troszeczkę on tam nie je. Taką porcję dostaję dziennie. To nie wystarcza w zupełności. Teraz tutaj te buszowniki.
Wszystko już sobie wrzucimy, bo tamtym, e, bo tamtym młodym samicom T B, T B co ja gadam, młodym samicom bossa nie daje nic, to aby bo nie losowały jeszcze. Więc jeszcze poczekam z tydzień, dwa, żeby się te, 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 te mnie jeszcze nauczyły. I wtedy to staną, żeby nie dostały tam żadnej biegunki albo coś w tym stylu. A te już są ładne sztuki, bardzo ładne już. Za niedługo będą kończyły dwa miesiące. Są duże, ładne króliki. Samice też niczym sobie. No, niech se jedzą. Jeszcze mają mieszankę. A my się żegnamy. Pamiętajcie o tutaj wbiciu na kanał Agrohodowca. Nie, sorki, Agrochłop. Pomyliłem się. Pamiętajcie, żeby tam nie wbić na kanał. A my się żegnamy i widzimy się już na, na jakimś live'ie chyba, nie? Możliwe, że dzisiaj będzie live o szesnastej, więc tutaj czuwajcie. I pamiętajcie, że możecie wesprzeć tutaj moją hodowlę w donatach, link macie w opisie. Teraz zbieram na statyw do telefonu, żeby były dla was lepsze filmiki. Kwota, jaką potrzebuję, to jest sto złotych, a jak zbieracie, no to będzie. No, więc teraz wam dziękuję za odcinek, jak oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.